Siemanko, witam Was po raz kolejny w Zajegraniu. Ja jestem Królik, a dziś opowiem Wam o grach dla dzieci, w które lubią grać dorośli. Zapraszam. Plants vs. Zombies Garden Warfare. Gra, która docelowo miała być czymś na kształt Call of Duty dla dzieci. I owszem, na serwerach możemy spotkać głównie dzieci, ale nawet przeglądając katalogi portalów streamerskich możemy znaleźć wielu dorosłych grających w tenże tytuł z pełną przyjemnością. Co tu wiele mówić, ta gra jest po prostu fajna. Co ciekawe, tytuł ten otrzymał kategorię wiekową 7+, podczas gdy jej prosty protoplasta, popularny swojego czasu na wielu dziecięcych smartfonach, otrzymał kategorię 12. Gry komputerowe LEGO. Założę się, że każdy z Was miał w ciągu swojego gamingowego życia chociaż raz styczność z serią gier LEGO. Do tej pory LEGO doczekało się około 50 gier, a zdecydowanie najpopularniejszymi z nich są te tworzone na podstawie popularnych filmowych sag jak Star Wars lub Harry Potter. Tytuły te, choć tworzone z myślą o dzieciach, bardzo często są ogrywane przez starszą młodzież lub dorosłych ludzi, których niezwykle bawi prosty humor plastikowych panolków i świeże, dowcipne spojrzenie na ich ulubione filmy. Do tego gry te oferują niezwykle rzadki teraz tryb gry na jednym ekranie, co czyni tytuły te świetnymi grami na imprezy i miłe wieczory we dwoje. Angry Birds, bardzo popularna gra Rovio Games, która została wydana w 2009 roku na telefony z systemem Android i iOS. Tworzona z myślą o uniwersalnym odbiorcy, przyciągnęła serca głównie dzieciaczków, czego wynikiem jest wiele krótkich animacji oraz niedawno wydany film pełnometrażowy osadzony w świecie Angry Birds. Dorosłych tytuł ten przyciągnął głównie swoją prostotą wykonania i stosunkowo ciekawymi oraz krótkimi podejściami, przez co jest to tytuł idealny na nudną podróż pociągiem czy wizytę sami wiecie gdzie. Minecraft. Akurat ten tytuł znalazł się tu przez twardą statystykę, za którą dziękuję ekipie sklepów GameNote, mówiącą, że w Minecrafta grają głównie dzieci. Nie ujmuję tutaj żadnemu twórcy wielkich dzieł na silniku Minecraft, ale jednak trzeba przyznać, że target tutaj jest klarowny. Minecrafta można kochać nawet mając 45 lat i dwójkę dzieciaczków. Tutaj pozdrawiam swojego tatę, tak wiem, że grasz nocami. Co przyciąga do tej gry? Zapewne niemal nieograniczona permisja na kreatywność. Przynajmniej mnie to przyciągało swojego czasu. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i napisz w komentarzu, w jaką grę dla dzieci ty lubisz grać. Do zobaczenia. Cześć!